Czy masz problem z braniem odpowiedzialności za swoje życie albo za swoje decyzje? Jak spostrzegasz branie odpowiedzialności? I co to tak naprawdę znaczy, żeby w pełni brać odpowiedzialność za siebie, za swoje czyny, za swoje życie? O tym dzisiaj, kochani, w dzisiejszym filmie. Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Sylwia Kuchenna, jestem psychoterapeutą. Kochani, więc tak jak powiedziałam na początku, czas trochę porozmawiać na temat odpowiedzialności. <laughs> I jak łatwo jest Wam podejmować decyzje, ale decyzje, za które będziecie stali murem, za decyzje, które niezależnie od tego, jaki będą mieć outcome, czy będzie to dobra decyzja, czy to będzie zła decyzja, niezależnie od tego, jak będzie, ręka do góry, tak, to moja decyzja, to ja popełniłem ten błąd, świetnie się udało, to też moje. Jak reagujemy, jak się zachowujecie, jeśli jesteście w takim etapie swojego życia, że jednak bez tych podejmowania tych decyzji nie da się nigdzie ani w prawo, ani w lewo. Po prostu jesteście tacy zatrzymani na chwilę, bo musicie dokonać pewne decyzje. Co robicie? Czy zazwyczaj jest tak, że chowacie się, udajecie, że ty problemu nie masz? Niech lepiej mąż albo żona zadecyduje, a ty po prostu podążysz za ich śladami? Czy bardziej jesteś typem, który będzie bronił i będzie kłócił się o to, że on ma być i ma popełnić on tą decyzję, on ma ją podjąć i ma być tak, jak sobie powiedziałeś. Więc gdzie jesteście? Czy może to wygląda w ten sposób, że jak wiecie na 100%, że decyzja, którą podejmiecie i outcome będzie na pewno dobry, no to zbieracie plony i wtedy to jest wasze. Ale w momencie, gdzie jest, popełniliście na przykład, nie popełniliście, zadecydowaliście o czymś i jednak wyszło, że nie do końca to było takie jednak dobre, jak myśleliście, co wtedy robicie? Zganiacie na odpowiedzialność kogoś innego, czy jednak się przyznajecie do winy, słuchajcie, no podjętą decyzję jednak nie była ona słuszna, muszę się od niej nauczyć i idziemy dalej. Co się w środku z Wami dzieje, jak myślicie na temat brania odpowiedzialności za swoje życie w pełni? Co to w ogóle znaczy? Pani, biorąc odpowiedzialność za siebie, za swoje życie, to znaczy podejmować decyzje i stać za nimi i nie bać się powiedzieć, słuchaj, popełniłem błąd. Słuchaj, ta decyzja jednak nie była taka słuszna, jak myślałem, że będzie. Myślałem, że to się wszystko potoczy trochę inaczej, jednak nie do końca wyszło tak, jak chciałem. Jesteście w stanie przyznać się do błędu? Czy w takich sytuacjach wolicie bardziej to nie moje, ja tego nie robię, ja tego nie robię, ja nie chcę mieć tego, to nie ja. Niezależnie gdzie jesteście, to są wasze wyuczone nawyki. Często jest tak, że jeśli mieliście i przeżyliście traumę w dzieciństwie, która poharatała Wam poczucie własnej wartości, która przez te Wasze doświadczenia w dzieciństwie, Wasze poczucie własnej wartości jest bardzo małe. Nie jesteście w ogóle połączeni ze sobą. Nie znacie to, czego byście chcieli, nie znacie Waszych pragnień, nie znacie Waszych marzeń. A co gorsza, nawet nie wiecie, jak się czasami czujecie, bo wszystko spychacie w dół. Wszystko od siebie odpychacie, wszystko od siebie odganiacie, byleby tylko przetrwać. Jeśli to jesteś Ty i to przeżyłeś, to branie odpowiedzialności w takich sytuacjach, gdzie decyzja może faktycznie okazała się nie dość dobra, będzie Wam bardzo trudno przyznać się do tego, że to był błąd. Nie dlatego, że z Wami jest coś nie tak, tylko dlatego, że wszystkie inne aspekty Waszej psychiki po prostu tak jakbyście odłączyli i działacie tylko i wyłącznie na powierzchni, na tym pierwszym layerze, który jest nasze ego. Nasze ego w tym momencie będzie Was bardzo broniło, nie będzie Wam pozwalało, żebyście weszli głębiej w siebie, powiedzieli, słuchaj, no nie było okej. Dlatego, że ego wie, że to będzie Wam jeszcze bardziej dokuczało pod względem Waszej samooceny, pod względem tego, jaką macie relację ze samym sobą i to ego będzie w tym momencie Was chroniło. I dlatego, że nie wiecie, kim jesteście, Wasze poczucie własnej wartości jest, tak jak powiedziałam, bardzo niskie przez te Wasze traumy, Wasze ego będzie taką obrońcą, takim goalkeeperem. Nie, absolutnie nie strzelamy, nie, nie, absolutnie nie, to nie moje, nie, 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 nie. Dlatego, że te resztki, które Wam zostały, ego będzie je bronić. Gdybyście zaczęli pracować nad sobą, gdybyście zaczęli pracować nad poczuciem własnej wartości, nad relacją, przede wszystkim nad relacją, jaką masz sam ze sobą, to wasze ego by się zaczęło uczyć, nie od razu, ale zaczęłoby się uczyć, że może Wam zaufać, że Ty możesz ufać samemu sobie, że już na tyle jesteś w środku silny sam ze sobą, że Ty to udźwigniesz, że dasz radę powiedzieć sobie, popełniłem błąd, ale nauczyłem się to i teraz z tego miejsca mogę zrobić to, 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 nie ma tragedii. Nie bierzecie tego wszystkiego wtedy w momencie do bardzo personalnie, bo za każdym razem, jeśli bierzecie coś bardzo personalnie do siebie i mówicie, że to jest wasza wina, o, że teraz to już w ogóle jestem nic nie wart, totalne zero, to w tym momencie karmicie ten swój brak poczucia bezpieczeństwa samym w sobie, sam ze sobą, ze sobą. Wy zaczynacie atakować samych siebie w tym momencie i wasze ego wam na to nie pozwala, dlatego że w tym momencie wasze ego tak naprawdę trzyma was przy życiu. Więc jest to bardzo naturalny proces, dlaczego wy w tym momencie nie jesteście nawet w stanie wziąć odpowiedzialności za siebie i za wasze decyzje, dlatego że w środku tam nie ma nic, na czym mógłbyś się oprzeć. Jedynie co działa jeszcze, to jest wasze ego. Dlatego tak ważna jest praca nad sobą, dlatego tak ważna jest relacja, którą budujesz sam ze sobą. Nieważne, niezależnie od tego, co przeżyłeś w dzieciństwie, niezależnie od tego, jak dalej cię boli, jak te rany wewnętrzne twojej duszy dalej krwawią, ale pierwsza decyzja jest: nie chcę więcej, żeby moja przeszłość dyktowała mi, kim jestem dzisiaj i kim będę jutro.
Są różne metody, które możecie sobie pomóc. Jest mnóstwo rzeczy darmowych. Macie YouTube, tam jest po prostu biblioteka wszystkiego. Książki, jest terapia, są różne programy. Jest tego mnóstwo. Tylko żeby coś takiego podjąć, to najpierw idzie intencja i najpierw idzie decyzja. Chcę czegoś więcej dla siebie. Chcę czuć się dobrze sam ze sobą. Chcę otworzyć swoje własne serce na siebie. Kochani, i tego Wam życzę. I tego Wam życzę, żebyście otworzyli Wasze serducha dla własnych swoich dusz. Dla siebie samego. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli Wam się podobał ten kanał, jeśli Wam się podoba ten kanał, subskrybujcie. Co drugi tydzień nagrywam filmy po polsku, co drugi tydzień nagrywam filmy po angielsku, więc w zależności, który Wam bardziej pasuje, macie do wyboru. I widzimy się za niedługo. Całuję Was mocno. Pa!